Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem jest to Carlos Enrique Venancio Casemiro, czyli głównie znany jako Casemiro. Trafiłem go w wyzwaniach SBC. Niestety, znaczy niestety, no jest to w sumie bardzo fajna karta, ale wolałem... Już widziałem, że to był walkout, niestety nie mam tego nagranego, bo to było totalnie na spontanie. Ale miałem nadzieję na, nie wiem, drugiego Dybale, może Vidal. W każdym razie Casemiro, postawiłem go gdzie? Na napad. W sumie czemu nie, no... Zawsze coś ciekawszego. Nie zapomnij, jeżeli film ci się podoba, zostaw łapkę w górę, spróbujmy wbić całe 88 lajków dla Casemiro na napastniku, który zobaczymy jak się spisze, ma 86 strzałów, to jest całkiem okej, naprawdę. Niby 67 tempa, no ale zobaczymy jak to wyjdzie. Dobra, zagramy kwalifikacje w takim razie. Dobra, chciałem zagrać w FUT Champions, tak żeby nie było potem, że gram tylko towarzyskie. Dobra, lecimy. W takim razie pierwsze spotkanie na dzisiaj i mamy tutaj, proszę bardzo, Fekir na napastniku. Ogólnie jest to też debiut Carlosa Veli, zobaczymy co, jak sobie da radę, bo właśnie go trafiłem w tej parce z Lukaku. Co robi Carlos Vela? Vela, prawa noga, no ale jest lewonożny, to raczej można mu to odpuścić, no ale no na razie pokazał, że coś jednak potrafi. Fantastyczne zagranie, tu jest Casemiro, ma sporo miejsca. Lewa noga Casemiro obok bramki, pierwszy strzał. O, już teraz świetnie Casemiro, to jest jego akcja. Casemiro. Dobra, podajmy do Lalany, może być Lalana. Lalana w pole karne. Gdzie jest Casemiro? Casemiro nie z tej nogi. O Jezus Maria, dobra, mamy rzut wolny. Damy go wykonać. Casemiro ma troszkę spory rozbieg, ale spróbujmy uderzyć kasę. O Jezus Maria, dobra, to nie był najlepszy wybór. O nie, nie, Fekir. Butland, wybij, wybij, Carlos Vela, tak jest, dobrze. Jeszcze jednak jest źle, Verratti, Marchisio, Marchisio, Boże drogi. Casemiro, prawa noga, Casemiro, Casemiro, co zrobił? 71. minuta, ależ to była akcja. Ile to było metrów? Z 35 co najmniej. O kurde. No idealnie to uderzył, serio. <laughs> Czech totalnie bez żadnych szans. Wiadomo, słupek troszeczkę pomógł, ale sam fakt. Wow, okej, spokojnie. 1-0 Casemiro z pierwszym golem w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nie ostatnim.
Casemiro aż teraz zrobił, nie mam pojęcia jak Casemiro. Sam, prawa noga, Jezu. Depay, Casemiro, co robi Casemiro? Brakuje tutaj troszkę tempa. I Casemiro, ale jest silny! Casemiro znowu broni Czech. Ta końcówka zdecydowanie należy do Casemiro właśnie. Casemiro, znowu świetna piłka, czy uda się Brazylijczykowi drugą bramkę strzelić? Casemiro, Casemiro 2-0. No, wykończenie było tym razem niczym naprawdę rasowy napastnik, no po prostu trzeba przyznać, bo nie dość, że lewa noga to fantastycznie znalazł miejsce przy długim słupku, no i trzeba przyznać, że wykończenie było bardzo ładne, 2-0, dwie bramki Casemiro, jestem bardzo zadowolony w tym momencie. Koniec, moi drodzy, koniec spotkania, dwie bramki Casemiro. No może przez większość meczu nie za bardzo mu się udawało, nawet został prawie zawodnikiem meczu, nie wiem czemu Smalling dostał, ale okej. Całkiem pozytywny występ w jego wykonaniu, trzeba to po prostu przyznać i okej, lecimy dalej. Na razie jest naprawdę, może być. Drugie spotkanie na dzisiaj i tym razem proszę bardzo jest Muriel, którego naprawdę boję się, bo ostatnio jak z nim grałem, to ostro mnie... No, z Polakiem gram, proszę bardzo, włoska robota. Okej, czemu nie? Dymankow Koko, no przyznam szczerze, że nazwa klubu jest bardzo ciekawa, zobaczymy jak to się będzie miało do <laughs> realizmu w tym meczu, ale dobra, zobaczymy. Mertens, spójrzmy Mertens, ojojoj, no nie. Uda ci się, Casemiro, cyk, dobrze. Musimy tak troszkę poudawać, że będziemy się dryblować, a tak naprawdę zrobimy takie coś, że zejdziemy w pole karne. Myk. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I uderz... Jeszcze nie, dobra. A może teraz, No jeszcze nie, dobra. Casemiro, świetnie, Casemiro, spójrzmy, prawa noga, Casemiro, Casemiro! No może gdybym troszeczkę lżej uderzył, to myślę, że to mogło jak najbardziej wpaść do bramki. No ale dobra akcja w jego wykonaniu, trzeba to przyznać, że już się bardziej oswaja ze swoją pozycją, także no dobrze, szanuję. Willian Jose do Casemiro, czy ten przyjmie? Casemiro, uderz, uderz, Casemiro! Ależ to była akcja, jeszcze główka, główeczka, główka, uderz. O, dobra, no ale ładna akcja w wykonaniu Casemiro, trzeba to też oddać. Lallana, Eden Hazard, uderzmy, ach, no jeszcze trafił chyba nawet w Casemiro, żeby było śmieszne. O nie, o nie, o nie, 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 Mertens, nie. Gdzie była Azpilicueta? Ktokolwiek broni Butland, Boże, co on ma w tych rękach dzisiaj, to naprawdę nie wiem i świetnie DeMarcus. Muriel, a teraz ma miejsca, Muriel. Lewa strona, Smalling, no, zgodnie z przepisami. Jezu, wybij, halo, no nie! Co tu się... <laughs> Nie, co tu się właśnie stało? To już inny poziom. To jest inny poziom, co tu się właśnie stało, naprawdę.
No ładne dymanko w oko, czy tam w koko, nie wiem, naprawdę, to jest smutne, bo naprawdę ładnie się grało. Do czasu, po prostu do czasu. Casemiro może asysta, strzał, gol! Ależ odpowiedź! Casemiro z asystą, Hazard z golem. To się tak stało szybko, że naprawdę nie wiem co. Okej, jest 1-1. Ledwo co zmieścił tę piłkę tak naprawdę, ale dobra, szybka, mega szybka odpowiedź w ciągu 3 minut. Hazard tu znalazł Casemiro, spróbujmy uderzyć Casemiro. Casemiro to wpadło! 85. minuta. Ależ mecz w wykonaniu Casemiro. Najpierw asysta, teraz świetny, naprawdę świetny gol. No to było naprawdę, po raz kolejny to powiem, instynkt napastnika, no serio, no jak on to zmieścił, to ja nie wiem. Swoją drogą Joe Hart troszeczkę tam się źle ustawił, ale ło. Koniec, moi drodzy, koniec spotkania po raz kolejny. No dosłownie Casemiro na pewno będzie zawodnikiem meczu. Nie widzę nikogo innego niż to, żeby był Casemiro. Asysta i gol w ostatnich minutach spotkania. Hazard? No serio? No dobra, miał asystę i bramkę, no ale to jest tak samo jak Casemiro tak naprawdę. No dobra, niech już będzie. Dla mnie Casemiro był zdecydowanie zawodnikiem meczu. Ostatnie spotkanie na dzisiaj i proszę bardzo, odpicowana Liga Włoska, praktycznie cały Juventus oprócz Brozowicza oraz Insigne. Pjanic, Brozovic, oj, to jest niebezpieczne. 1-0. Mhm. O nie, Dybala, Dybala. <laughs> O Boże, za łatwo, zdecydowanie za łatwo jeszcze na Dybala. Okej, było blisko. Zejdźmy na lepszą nogę. Carlos Vela, zablokowany strzał, to nie koniec Lallana. Jezu, jak obok bramki. Casemiro, Casemiro, lewa noga, no ale właśnie, no został zepchnięty na tę gorszą nogę, no i ciężko było już cokolwiek tu zrobić. Dani Alves, prawa strona, Dani Alves. Ależ teraz ryzykownie, Azpilicueta, ale dobrze. Opłaciło się, Eden Hazard, zejdźmy do środka, dobrze, Lallana. Casemiro wybiega na pozycję Casemiro, ależ zagranie od Jose. Casemiro tylko przyjmij jakoś to, no dobra, może być Casemiro, dobrze, zaczekajmy. Zagranie. Hazard, prawa noga, Eden Hazard, on takie sytuacje po prostu zawsze wykorzystuje. Kolejna asysta Casemiro. W ogóle warto zauważyć, że każdy gol w dzisiejszym odcinku póki co, w każdym golu brał udział Casemiro, także dosyć ciekawa statystyka. Mamy 1-1. Asysta Casemiro, gol Hazarda, no i wracamy. Rzut wolny Casemiro, czy może teraz się uda Casemiro? No to problemy miał tutaj Buffon.
Casemiro, lewa noga. Casemiro broni Buffon, ładna akcja. No, to była lewa noga. O nie, oj, Dybala sam na sam. Jezus Maria, naprawdę. No on by zdążył, na pewno, Smalling. Casemiro, Casemiro! Znowu ten cholerny Buffon, no. Casemiro, może teraz, no i <laughs> no, Buffon, przestań, no proszę cię. Marchisio, oj, co tu się stało? Halo! Wybij, proszę, dobrze, dziękuję. Jose, co zrobi Jose? Zaczekaj, aż tu wybiegnie Casemiro. Casemiro, sam! Buffon, przysięgam. Coś ci zaraz zrobię, bardzo, bardzo niemiłego. Dobra, może spróbuję teraz. Casemiro, myk, Dobra. No i ostatecznie niestety przegrywamy ostatni mecz, no. Co mógł zrobić Casemiro, to zrobił tak naprawdę. Wreszcie został zawodnikiem meczu, nie wiem w sumie teraz za co, ale został. Okej, no. Dobra, niech mu będzie. Zagrał, naprawdę świetnie zagrał Casemiro w dzisiejszym odcinku. Nie spodziewałem się aż tak dobrych występów, także no przyznam, że jestem troszeczkę zaskoczony. Ale okej, to było na tyle. Mam nadzieję, że film oczywiście wam się spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, zostaw suba, żeby być na bieżąco i nie przegapić nic nowego. Także trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.